Jesteśmy właśnie przy gmachu Powiatowego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego z maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Ja wiem, że wszyscy grajewianie, ja zresztą przez długie lata też myślałem, że rozbicie U B to było tego na Kopernika, a to się okazało, że nieprawda. Mi nigdy jedna relacja, którą miałem od jednego z uczestników, nie pasowała, bo on mówi, że był na Czujce i zabezpieczał od strony dworca i to było dosyć blisko U B. Mi to nijak nie pasowało. I w zasadzie takim dokumentem koronnym, który spowodował to, że wiemy, że U B w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku mieściło się tutaj na ulicy Powiatowej, była relacja towarzysza Bolka. To towarzysz Bolek to było jego nazwisko, to, to, to nie była ksywa, który służył w U B. I on wspominał tak, przed południem, on tutaj trafił już po rozbiciu U B jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, przed południem byliśmy na przedmieściu Grajewa. Mijając koszary, główna ulica przypominała mnie peryferyjną ulicę w Chrzanowie. Wjechaliśmy w ulicę Powiatową, czyli w tą ulicę, w której, na której obecnie stoimy. Kilka domów i brama. Ulica przegrodzona drutami. Wartownik uchylił nam zwykłą pastwiskową bramę i zezwolił wjechać przed gmach. Nad wejściem do gmachu wymalowany orzeł, a pod nim drewniana tablica z napisem Szczuczyński Powiatowy Urząd Bezpieczeństwa Publicznego, siedziba w Grajewie. No jak się cofniemy te osiemdziesiąt lat wstecz, to brama, to nie jest brama do U B, ale ona mniej więcej tak pewnie wyglądała. Ja to zaraz puszczę. To jest brama do obozu, tuż po wojnie zrobiona, tuż po zakończeniu okupacji niemieckiej, do obozu przejściowego, który znajdował się na końcu ulicy, tam gdzie dzisiaj jest D P S. I przegrodzenie ulicy przy U B nastąpiło dopiero po jego rozbiciu. Ten Bolek następnie później wspomina, że po dwóch miesiącach sytuacja się uspokoiła i ulica została odgrodzona. Więc ja to puszczę. Natomiast jakbyśmy, stojąc przed tym U B osiemdziesiąt lat temu, popatrzyli w drugą stronę, to byśmy tam przed gmachem starostwa zobaczyli wielki głaz z orłem bez korony. Tamten głaz się znajdował właśnie tam gdzieś mniej więcej chyba na skrzyżowaniu ulicy Powiatowej i Mickiewicza dzisiejszej, bo tak to wynika ze zdjęć. I wszyscy o tym głazie wspominają. Został postawiony w okresie okupacji niemieckiej. Tam najpierw było hasło propagandowe niemieckie, następnie po wojnie pojawił się ten właśnie orzeł bez, bez korony. I ulica, na której stoimy, ulica Powiatowa, też wyglądała całkiem inaczej, bo to była zwykła ulica, powiedzmy, miejskiego Grajewa, nieścisłego centrum, z drewnianymi chałupami, z zagonami tych, tych podłużnych działek, to może puszczę w tą stronę. No i, szanowni Państwo, ja też bym chciał jeszcze zacytować towarzysza Bolka, nie dlatego, że, że go cenię, tylko dlatego, że zostawił po sobie relację, która nam mówi na przykład o tym, jak wyglądało wyposażenie w budynku U B. Po śniadaniu udaliśmy się do pracy, ja otrzymałem przydział do kierownika Jerzego Szafora. W pokoju było kilka krzeseł i dwa stoły z szufladami. Kierownik miał biurko.
Te braki w sprzęcie uzupełnialiśmy później szabrując szafy, stoły z biur niemieckich na stacji w Prostkach, a wyjeżdżaliśmy nawet do Ełku i do Piszu. Protokoły przesłuchań były pisane na czystych kartach, stronach makulatury niemieckiej. Później dostarczono nam zwykły szary papier pakowy, cięliśmy jego na format A cztery, z tego papieru zakładaliśmy y, teczki. Y, I też sobie wyobraźmy, że ci funkcjonariusze U B, którzy tutaj byli, to ja podejrzewam, że podziemie niepodległościowe, szczególnie te N S Z-owskie, wyglądało zdecydowanie lepiej od tych ubeków i, i milicjantów. Yy, bo znowu towarzysz Bolek pisze tak. Po obiedzie sam począłem obchodzić zabudowania należące do urzędu. Na podwórku widziałem wielu młodych chłopców. Jeden był w butach z cholewami, z cholewami i na nich miał ostrogi. Inny w owijaczach, inny paraduje z bagnetem przy pasie. Przyjechałem w jednej bieliźnie. Na, przyjechałem w jednej, bieli, w jednej parze bielizny na zmianę nie miałem. W, koszul, w, koszul, w koszuli i spodenkach chodziłem już drugi miesiąc. Mimo że czyniłem przepierki koszuli i spodenki, i spodenki niewygotowane były miejscami wylęgu robactwa. W tej sytuacji, będąc w terenie, dopuściłem się kradzieży dwóch koszul. Było to w czasie rewizji. Dwie koszule lniane domowego wyboru, wyrobu służyły mi przez długi czas, aż otrzymaliśmy przydziałowe po dwie koszule. Były, o, były one jednakowe, bez kołnierzy, bez guzików, zawiązywane taziemkami. Za przywiezione z teren, za przywiezioną z terenu wiązkę machorki od żołnierza radzieckiego otrzymałem stare drelichowe spodnie do owijaczy. Owijacze przytęchłe znalazłem w chlewiku. Wybrałem też stare, wykoślawione kamasze, były one trochę lepsze od moich pantofli, wybranych ze stertą obuwia w Oświęcimiu. On tam wcześniej opisuje o tym, bo on pochodzi z tamtych terenów, jak to po wojnie po prostu na obóz oświęcimski służył jako zaplecze materiałowe dla tej ludności, która tam w pobliżu była. Idąc na wartę nocną, ubierałem starą, ciepłą kurtkę pożyczoną od wartownika Dawidowskiego. Za dnia stałem na warcie w marynarce przepasany pasem z ładownicami. W wybrudzonych rajtkach i owijaczach wyglądałem śmiesznie. Kiedy urzędniczka z magistratu z drwiną i śmiechem pokazywała na mnie palcem. Oto polskie wojsko. Ta, ta drwina utkwiła mi yy, w pamięci. No i on później opisuje, że dopiero po pewnym czasie dostali przydział materiału yy, i zaczęli wyglądać, wyglądałem już podobny do żołnierza. Może nie całkowicie do polskiego na zewnątrz, bo jesienią otrzymałem nowy płaszcz, w których Niemcy ubierali Volkssturm. Więc tak te wojsko polskie, tak ci ubewcy yy, wyglądali. Yy, I to, co myśmy też z Krzysztofem, pisząc o yy, funkcjonariuszach U B, podkreślali, że oprócz kierowców wiek pozostałych pracowników nie przekraczał trzydziestu lat, wszyscy pochodzenia robotniczego i chłopskiego, średniego, średniego pełnego wykształcenia nie miał nikt. Większość umysłowych miała ukończone siedem klas.
Tak więc tak to wyglądało. My tam w tych swoich też w tej książce O U B opisujemy trochę o strukturze tych funkcjonariuszy, skąd oni pochodzili. Duże gro w pierwszym okresie pochodziło właśnie z powiatu Bielsk Podlaski, tak? No bo to jest ten powiat, który został już w czterdziestym czwartym w cudzysłowie wyzwolony, zajęty przez ten, no i tamte kadry były, były kształcone, też byli kujbyszewiacy, którzy przyjechali, tak, zza wschodniej granicy, ale się nie oszukujmy, to nie była elita społeczeństwa.